Cześć! Każdy nowy dzień to nowe możliwości. Najważniejsze, aby rozpocząć go ze świeżym umysłem i pozytywnym nastawieniem. Co możesz zrobić, aby zapewnić sobie świeży start o poranku? Z całą pewnością zadbaj o odpowiednią długość, a przede wszystkim jakość Twojego snu. Tak, aby pozwolić ciału na regenerację i unikać efektu rozdrażnienia, który często towarzyszy nam, kiedy budzimy się niewyspani. Po przebudzeniu skup się na pozytywach. Nawet jeśli początkowo poczujesz, że zmuszasz się do takiego sposobu myślenia. Bardzo dobrym pomysłem może być wywietrzenie sypialni, wpuszczenie światła dziennego, pościelenie łóżka i sięgnięcie po szklankę lekko ciepłej wody ze szczyptą soli kłodawskiej czy himalajskiej lub odrobiną soku z cytryny, która stawia organizm i jelita na nogi lepiej niż kawa. Pamiętaj, że nastawienie do porannych aktywności to Twój świadomy wybór. Dlatego już od samego rana warto wprowadzać do naszego dnia nawyki, które mogą znacznie poprawić nasze samopoczucie. Oczywiście daj sobie czas i pracuj z nimi regularnie, świadomie i w zgodzie ze sobą. Mam nadzieję, że medytacja będzie jednym z nich. I z tą intencją zapraszam Cię na dzisiejszą sesję. Siedząc wygodnie i swobodnie, uświadom sobie swoje otoczenie. Skieruj wzrok gdzieś na przedłużeniu linii oczu, miękko obejmując uważnością przestrzeń, w której się znajdujesz. Upewnij się, że Twój kręgosłup jest wyprostowany. Poczuj, w jaki sposób dociążasz prawą i lewą stronę ciała i zadbaj o równowagę. Przenieś teraz uwagę na oddech. Poczuj jego drogę w ciele. Poczuj wdech na czubku nosa. Uświadom sobie, jak powietrze przepływa przez drogi oddechowe i z wydechem wraca aż po czubek nosa. I w naturalnym dla ciebie rytmie spokojnie oddychaj, nabierając teraz powietrza nosem i wypuszczając ustami. Powoli, łagodnie zamknij oczy, przenosząc uwagę do wewnątrz. Jeżeli pojawiają się jakiekolwiek myśli lub doznania, pozytywne czy negatywne, bądź z tym, co jest.
Uświadom sobie przyjemny ciężar ciała i obserwuj płynny, naturalny rytm wdechu i wydechu. Poczuj, jak każdy wdech dodaje ci energii, a wydech przynosi odprężenie i ukojenie. Przypomnij sobie intencję tej medytacji i oddychaj z każdym wydechem, uwalniając się od wszelkich stresów, które mogą kumulować się w ciele. Jeśli rozpraszają cię jakiekolwiek myśli, po prostu wracaj uważnością do obserwacji oddechu. To normalne, że umysł może być rozbiegany. Obserwując oddech, poczuj, jak myśli zaczynają przepływać w twojej głowie, niczym chmury na niebie. Staraj się nie skupiać na żadnej z nich. Pozwól, aby oddech swobodnie przepływał przez ciało i w żaden sposób go nie blokuj. Płynny, spokojny wdech, płynny, spokojny, relaksujący wydech. Niczym przypływ i odpływ. Poczuj, jak umysł dostraja się do tego rytmu. Pozwól sobie na głęboki odpoczynek, uwalniając się od wszelkich blokad. Z kolejnym oddechem wróć do wdechu nosem i wydechu również nosem. Zostań w tej spokojnej i bezpiecznej przestrzeni tak długo, jak jeszcze potrzebujesz. Upewnij się, że twój kręgosłup jest nadal wyprostowany i kiedy poczujesz się gotowa lub gotowy, uświadom sobie ponownie swoje otoczenie. Z zamkniętymi oczami uśmiechnij się do wewnątrz. Podziękuj sobie za ten czas i z dużym wewnętrznym uśmiechem powoli otwórz oczy.
Unikaj gwałtownych ruchów. Daj sobie chwilę, aby wrócić do rzeczywistości i w swoim tempie, z dużą dozą łagodności, wstań, wyprostuj się. Jeśli tylko masz ochotę, poprzeciągaj ciało. I z nową dawką energii kontynuuj twój dzień. Mam nadzieję, że ta sesja pomogła ci się odstresować i zrelaksować. Wracaj do niej, kiedy tylko będziesz miał lub miała ochotę. I do usłyszenia w kolejnych.